Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw suba, także zaznacz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o wszystkich moich filmach. Wielkie dzięki! Siema, w dzisiejszym filmie znów chciałbym wam pokazać ciekawostki właśnie z FIFA 17. Dziękuję wam także za tyle łapek pod poprzednim filmem, jesteście niesamowici, no i mam nadzieję, że pod tym także zgromadzicie ich równie dużo. Ogólnie również mam dla was trzy ciekawostki, tak jak to było w poprzednim filmie. Jeżeli chcecie kolejny film z tej serii, to oczywiście zostawcie 1500 łapek, dzisiaj taki sobie cel ustawimy. No i zmieniamy lekko nazwę, wydaje mi się, że taka jest taka czytelniejsza. No i dobra, już może zaczynajmy, tak więc ja was zapraszam do oglądania. Na początek mamy ciekawostkę właśnie podesłaną przez kilka osób pod poprzednim filmem. Podsyłaliście mi, że w Ultimate jest taki jeden ukryty ciekawy zawodnik i rzeczywiście sprawdziłem to i tak jest. Ogólnie mówiąc, możecie właśnie podsyłać jakieś ciekawe rzeczy do sprawdzenia, możemy sobie właśnie sprawdzać to, no i będę wam to pokazywać w filmach, jeżeli coś będzie warte pokazania właśnie w filmie. No ale już nieważne. Wpisujemy sobie w fucie CJ Peszneker, no i zobaczcie, że jest taki zawodnik. Co ciekawe, ma on tylko dwa oceny ogólnej, tak więc no taki dość mały wynik. No i tak jak mówię, wpiszcie sobie CJ Peszneker, albo po prostu Peszneker. No i sam jestem ciekawy, skąd ten zawodnik się tam wziął, bo specjalnie googlowałem, czy jest taka osoba na świecie i tak dalej, że może to jakieś nawiązanie do czegoś. Niestety nic ciekawego nie znalazłem, tak więc wydaje mi się, że jest to jakiś błąd gry tutaj. No ale nie wiem, no z przypadku pewnie się on też tutaj nie znalazł. Dziwne, dziwne naprawdę, jeżeli macie jakąś tutaj hipotezę, skąd on się mógł wziąć, o co tutaj z nim chodzi, napiszcie koniecznie w komentarzu, a my przechodzimy może do kolejnej ciekawostki. Pewnie nie jedna osoba z Was zastanawiała się, co dalej, jeżeli zawodnik osiągnie 100 oceny ogólnej. Czy jest to w ogóle możliwe? Za chwilkę o tym opowiem. Pewien angielski youtuber tutaj, bądź też hiszpański, tak chyba wskazuje jego nazwa, Jose Manu, postanowił to sprawdzić, wytrenował sobie Renato Sancheza do oceny 99, a następnie wbił mu ocenę 100. Jak widzicie, w treningu pokazało, że tam wskakuje mu ocena właśnie 100, jednak kiedy przeszedł sobie do swojego składu, no to ona zniknęła, znów się pojawiło 99 jakby od początku, tak więc jak widzicie, mimo że statystyki nabijają się jakby dalej, no to ocena ogólna zostaje przy 99, tak więc tutaj można śmiało powiedzieć, że zawodnik żaden w karierze nie może zyskać oceny 100, nie wiadomo jakby się rozwijał, po prostu 99 to jest ocena maksymalna w FIFA 17. No i ostatnia tajemnicza ciekawostka na dziś to są cieszynki, trzeba przyznać ukryte cieszynki, które możemy wykonać, kiedy podbiegniemy sobie do bandy i jak wiecie, albo przynajmniej niektórzy z Was wiedzą, kiedy podbiegniemy sobie właśnie do bandy, tylko nie tam przy kamerze, wtedy zawodnicy wykonują różne dziwne cieszynki, na przykład tam niby z kibicami się cieszą, tak podbiegają do tej bandy, stają czasem na nią, jednak istnieje kilka takich nietypowych cieszynek, one zdarzają się bardzo rzadko, ale gwarantuję Wam, że jeżeli kilka razy sobie spróbujecie właśnie po golu podbiec do bandy, w końcu ją wykonacie, że zawodnicy wykonują właśnie sekwencję różnych cieszynek. Jedna jest taka, że udają tam nurków i spadają za bandę, inna, że udają, że wiosłują. No po prostu naprawdę ciekawe cieszynki, a myślę, że mało osób miało o tym pojęcie, tak więc chciałbym wam dzisiaj właśnie to przedstawić. Sami sobie to najlepiej przetestujcie przy jakimś wolnym meczu. Ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli macie pomysły co do tutaj pokazania wam czegoś w kolejnym filmie, oczywiście napiszcie o tym w komentarzu. Możecie także pisać na fanpage czy też na maila. Ja wam dziękuję za obejrzenie, zostawcie łapkę i suba. Do usłyszenia, no i cześć.